Strony Awinek. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, no tutaj mam mojego wyjątkowego skina Blinka, to jest moje nowe konto Awinek w Stumble Guys. I co się tutaj takiego fajnego stanęło? A stało się to, że widzowie, tutaj powinna być taka jedna rzecz, która się nazywa pakiet startowy. Dlaczego nie mam pakietu startowego tutaj pokazanego? Dlatego, że go kupiłem, a w tym było usunięcie lekram, że nie będę mieć lekram po skończeniu rundy i 1500 gemów za dwa, i to wszystko było za 12 zł. Co zrobiłem? Kupiłem dwa razy żebym zakręcił tym kołem i jeden raz zakręciłem tym. Tutaj dropnąłem epickiego skina, a tutaj patrzcie, co można było dropnąć. Jeszcze wczoraj kupiłem 250 gemów i dropnąłem no właśnie tego tutaj Blinka, skina, o tego tutaj widzicie, którego mam, tutaj był wczoraj pokazany. O tego tu dropnąłem wczoraj i dodatkowo i jeszcze wczoraj dropnąłem epika, a dzisiaj zakręciłem dwa razy tym kołem, gdzie tutaj są takie fajne rzeczy. I najlepsze jest to, że wyjątkowy jest ten, no za trzy, czy, no, rzadszy niż mityczny, niestety mitycznego nie dropnąłem, tylko dwie legendy dropnąłem, a potem jeszcze jeden raz zakręciłem tym kołem i jakie i co dropnąłem, to sami zobaczcie. Tutaj takie tutaj fajne skiny i tak, taką tutaj legendę, jeszcze taką, to nowe konto, więc jeszcze mam tutaj fajne zdolności. Mam tutaj takie zdolności, niewidzialność i serduszko to moje nowe konto od tygodnia, więc nieźle i tak tutaj po tygodniu już coś takiego się dzieje, to i tak jest mój rekord, że po tygodniu coś takiego się stało. To jest mój rekord, tak, to jest mój rekord. Więc nie mam reklam po skończeniu rundy, tutaj jeszcze jest Stumble Pass, ale to innym razem. Więc coś takiego sobie zakupiłem i teraz zagramy, widzowie, rundę normalną, nie, rankingową widzowie sobie zagramy. W ogóle tutaj dużo rzeczy jest podobnych, w sumie takich samych do Brawl Stars. Więc nieźle. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale tak, powracam do Stumble Guys. Moje nowe konto od tygodnia i w tygodniu coś takiego się stało. Nie wiem, jak to możliwe, że coś takiego mi się stało, ale to coś takiego się stało. Więc runda już będzie głuchana. Yeah. Okej, Block Dash. Dobra, więc tak, Block Dash Legendary. Legendarny Block Dash. O, ale tutaj ludzie mają ładne skiny. Nice, nieźle.
Bardzo fajnie, dobra, ja tutaj użyję sobie niewidkę i zaraz przytulę kogoś. Kogo tu przytulić? Tą osobę. Ja, nie udało mi się. Tutaj nie wiem w ogóle, czy cokolwiek w kolce kogoś muszę zrzucić. Tu na razie kolców nie ma. Ja staram się ulepszyć to serduszko, ale wydałem wszystkie te żetony do ulepszenia na niewidkę, a potem kupiłem serduszko, więc nie mam nic, żeby ulepszyć serduszko. A, walnął, ale niestety nic mi się, widzowie, nie stało. Dobra, ja tam używam mojej niewidki. I co tutaj się... O, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja przeniknąłem przez ścianę. Dobra, jest... O kurde, prawie, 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 prawie. Dobra. Pararam. O, teraz są kolce. Boję się tego triku zawsze robić, ale udaje mi się, nie zawsze, ale udaje się. Dobra. Pyk. Dobra, udało się tym razem, ale się boję tego robić, triku. O kurde, dobra. Prawie wpadł, prawie wpadł, prawie wpadł. Kurde, to przeze mnie wygrana. Więc całkiem nieźle. Pararam, dobra. Co my tu mamy? Jak widzicie, nie ma reklam, bo kupiłem ten pakiet startowy i tak by nie był co jedną rundę, tylko co dwie rundy, ale no, nie mam reklam. I tak. Więc nieźle, więc dobra, teraz kolejną rundę w rankingowej w ogóle straciłem. I wiecie, bo doszedłem, o, w sumie odrabiam to, co straciłem. Byłem już blisko tego expa, dobra. Ile ja tutaj dostanę w tych nagrodach? Złoto 3500, okej, dobra, 3500 to całkiem nieźle. Więc 3500 to już będę mógł odblokować to. O, mam tą emotkę? Dobra. To emotkę sobie ją ustawię. Zamiast... Tutaj mam jeszcze inne fajne emotki, dobra. Zamiast tego. Albo dobra, niech tak zostanie. A nie, niech, ach, nie sądzę, że zagrałem normalną rundę, ale to mi już szkodzi. Oby coś fajnego było, gdzie mi się przydadzą te dwie zdolności. Byłoby fajnie. No tutaj mi się to raczej nie przyda w ogóle. Te dwie zdolności, niewidzialność mi się nie przyda, serduszko też mi się nie przyda. To chyba, że na końcu. Ale na końcu raczej będę musiał się spieszyć. Ojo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 j, dobra, dobra i udało się. Więc tak, dobra, teraz sobie użyję w sumie tej niewidzialności. No teraz jedziemy, to jest jeden z... Chociaż to w sumie uda mi się to przejść. Nie wiem, czy mi się uda. To różnie czasami mi się udaje to przejść. Czasami się udaje, czasami nie. To jest tak różnie, ale częściej mi się udaje. Super slajda tego... Znaczy nie, nie, to nie jest super slajd, to jest super... A, tam nie patrzyłem na tą nazwę. To...
Water Park. To było z wodą water, ale nie patrzyłem na nazwę, tylko zobaczyłem nazwę water i dalej już nic, dalej już nie czytałem. Dobra. Water, woda. Wodny park, water park i coś tam jeszcze przed było. Dobra, przechodzimy. Pararam, pararam. Pyk! Dobra, mamy to. Oj, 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 oj. No kurczę, nie udało się niestety. Ajajajajaj. Ja dobrze idę? Nieźle idę. Czemu mnie tak dziwnie zrespiło? Halo, nie, nie, nie. Źle mnie zrespiło. Czemu tak mnie zrespiło do tyłu? Nie no, to jest nie fair. Czemu mnie tak do tyłu zrespiło? A, błagam, błagam, musi się udać. Nie no, chyba nie zdążę, raczej nie zdążę. A tak mało osób, no błagam. Nie, nie zdążę, już nie zdążę, już nie zdążę. Ej, chociaż dobra, zdążę. Dalej, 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 tam, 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 dalej, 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 dalej. I się udało. Paint Splash. Zaczynamy. Dobra, tutaj to mi się coś tam. No kurde, nie mogę użyć tej emotki, widzowie. Ta emotka mi się zbagowała, że jak ją klikam, to nie zawsze mogę jej użyć. Nie wiem, o co chodzi. Kompletnie nie wiem, czemu to się tak baguje, ale jak chcę kogoś złapać w serduszko. Okej, dobra. I pa, pa. A, kurczę, no nie da się, nie umiem tego używać. Ja nie mam, mam taki krótki czas używania, że muszę to szybko robić. Ajajaj, dobra, użyję, zrobię. A, nie mogę się tam dostać. Tym trikiem. No dobra, nie będę używał tego triku. No kurczę, nie da się. Aha, dobra, widzowie. Niestety odpadłem przez to, że próbowałem zrobić ten trik. Niestety mi się nie udało. Niestety. Dobra, rankingowe będą grane. Więc zaczynamy moim blinkiem, moim skinem. Trochę jestem smutny, że dropnąłem te legendy, bo i tak ich za bardzo chyba nie będę używał. No chyba, że będę używał, ale raczej nie. Chociaż czasami będę tam zmieniał skiny, jak za długo będę używać tego skina, mi się na chwilę znudzi. To innego, ale ten skin raczej mi się nie znudzi. To jest najładniejszy skin, jakiego mam na tym koncie. A pamiętam, że na innym koncie, nie pamiętam, jak się nazywał poprzednie, nie pamiętam, jak się nazywało poprzednie konto Stumble Guys, chyba Rikuś, ale nie jestem pewien. A na poprzednim koncie miałem Frozen Valkyrie i złotego szkieleta pirackiego. To były moje dwie te i nie miałem żadnej zdolności, a tutaj już są. Ach, nie, pomyliło mi się, nie! Zdolności mi się pomyliły.
Kurde no! Co on wyprawia? Kurde, nie, nie, nie wierzę, uratował. Nie wierzę, co tu się stało, ale nas uratowało. W ogóle co jest, czemu to nie jest, widzowie, to nie jest półfinał ani finał. To nie jest półfinał ani finał. A tutaj coś takiego się dzieje. O nie, niewidzialność, niewidzialność, ja też użyję niewidzialności. Okej, aha. O, dobra, nie wierzę. Jestem zdziwiony, że coś takiego się stało, że no, ten, który złapał serduszko, tam spadł, ale ten też spadł, ale potem się uratował, ale też spadł. To miało być odwrotnie, ale w sumie jakby było odwrotnie, to też by umarli, ale ten był pierwszy, a ten drugi. Więc, no dobra, przynajmniej, dobra, wygrana runda i jeszcze jedna wygrana runda. Jeszcze 100 muszę zebrać i wtedy będę mieć złoto 1 na Stumble Guys. Stumble Guys. Więc tak, dobra, co nam tutaj wylosuje na tych rankingowych? Mój Blink, dawaj mój Blink. Mój najładniejszy skin, jakiego mam. Piszcie w komentarzu, jaki skin wam się najbardziej podoba. Czy ten Blink, czy może inne legendy, może jakiś epic, ale raczej nie. No raczej najbardziej wam się nie podoba na moim koncie epic, skoro mam wyjątkowego i legendę. To oczywiście, że albo wyjątkowy, albo legenda będzie najbardziej przez was najładniej będzie, najbardziej wam będzie się podobać na moim koncie, bo epic nie jest aż taki, moje epic nie są aż takie ładne jak moje legendy lub moje wyjątkowe, więc raczej nie, ale no chyba może tak się stać, ale raczej nie. O kurde, a ty co? O kurde, dobra, obaj mają piąchę. Ja tam uciekam. Aj! Co? Co jest gra? Co ja zrobiłem? O nie, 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 tylko nie to. O, ja tego nienawidzę. Uff. Dobra, uratowałem się, ale co ja zrobiłem? Aj! Aj, to jest trudne skakać do tyłu. Pyk! Dobra, mam to. Dobra. Tam widziałem cień. No całkiem blisko jest czarna dziura. Dobra, gdzie są, gdzie jest? Dobra, tam są. Dobra. Pyk, pyk. O nie, tylko nie te kolce. A. Ajajajaj, dobra. Jakoś przetrwam. Albo nie, albo przetrwam. O nie, dlaczego akurat to? Dobra. Udało się, dobra. Udało się, udało się. O nie, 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 dobra. To jest łatwiejsze. Moim zdaniem.
Oj, dobra, to jest łatwiejsze. O wiele łatwiejsze. A teraz na kolce! O kurde, dobra. O nie, co to jest? Dobra. To tak przyspieszyło nagle? Nie, spadłem. Myślałem, że nie będę potrzebował podwójnego skoku. Kurczę, dobra, ale przynajmniej coś tam dostanę. 80, 55, dobra. Nieźle, też nieźle, też jest fajnie. Dobra, jeszcze 5, jeszcze 5, widzowie, jeszcze 5, jeszcze 5 expa. Brakuje mi, widzowie, jeszcze tylko 5 expa, więc nieźle, więc czekamy, co nam tutaj wylosuje. Byłoby fajnie, jakby był Block Dash, jakikolwiek, a najlepiej normalny. Okej, Lava Land, bardziej się cieszę, dlatego że serduszko się bardziej przyda. Więc nieźle. Ile tutaj, o jacie, ile tu ładnych skinów. No, w tych czasach ludzie na Stumble Guys mają o wiele ładniejsze skiny. A tamta osoba wkuje. Dalej, dobra, udało się. Ja tam idę na niewidzialność, bo... Nie, przyciąga! A! Ja, przestaniecie mnie przyciągać. Pyk. Kurczę, no, nie udało się. No, a, dobra. Żelek, żelka złapał. Dobra, nie, ja tam idę na niewidkę. O kurde. <gasps> Co? Ja byłem pewien, że teraz spadnę. Ja miałem w myśli coś takiego. Nie, co ja zrobiłem? Jakąś głupotę. Uff. Chyba, żelek, to twój koniec. Albo jednak nie. Ja tam na... Ten gość mi prawie zepchnął. Ja tam na niewidkę idę. O, dobra, udało się przeżyć. Przestańcie! Ajajaj. Chodź tu. Aha, dobra, nie wiesz, dobra, dobra, dobra. Zwrot akcji. To on miał spaść, a ja spadłem. Ja kompletnie nie umiem używać tej emotki. Muszę ją ulepszyć. I to jak najszybciej. Dobra, mamy to. 3500 expa. Nieźle. Złoto 2 już mam. Znaczy, to jest złoto 2 czy 1? To jest złoto 2 jednak. To wygląda jak złoto 1, ale to jest złoto 2. W ogóle ukończyłem cały karnet, jak czekam na kolejny karnet. Pyk, siódma, 7 na 7. Wszystko ukończone. Więc nieźle, więc ja będę się, widzowie, z wami żegnał. Trzymajcie się i cześć.